Teatrzyk Zielone Oko. Chloroform i pocałunki.
A więc pan Lampkin, pani świadectwa są znakomite, no po prostu znakomite. Pani również wydaje mi się bardzo odpowiednią osobą, tylko
Tylko...
to jest dość ciężki przypadek. Pacjentka mogłaby pani przysporzyć zbyt wiele kłopotów.
Panie Dicken, miałam już wielu trudnych pacjentów.
Moja droga żona Jane, pani przyszła pacjentka, oczywiście jeżeli pani się na to zdecyduje, jest psychicznie, powiedzmy, no, niezrównoważona. Przypadek jest poważny. W tej chwili mm, przebywa w klinice. Ale sama pani wie, że kliniki psychiatryczne podejmują się leczenia chorych tylko przez określony, dość krótki czas. Mógłbym ją przenieść do zakładu zamkniętego, ale trudno mi się na to zdobyć. Chcę, żeby Jane była tutaj, w swoim własnym domu.
To pięknie z pana strony.
Moja żona nie żyje w rzeczywistości. Mówi wciąż o ludziach, których nigdy nie znała i o miejscach, w których nigdy nie była.
To częsty przypadek paranoi. Po łacinie na...
Upiera się na przykład, że mieszkała w Seattle. No i że stamtąd została uprowadzona, no, po prostu porwana. Porwanie to jej idea fix. Nie pomogła na to dotąd żadna terapia. Wszystkie jej urojenia skupiają się na mnie, jako na arcywrogu.
Och, jakie to przykre dla pana.
Jej lekarz sugeruje, aby po przeniesieniu jej do domu nie stykała się ze mną przez jakiś czas, dopóki nie dotrze do jej świadomości, gdzie jest rzeczywiście. Rozumie więc pani, czemu mówiłem o dużej odpowiedzialności. Będzie pani jedyną osobą, z którą Jane będzie mogła się stykać, przynajmniej przez dwa, trzy tygodnie. Jane będzie panią prawdopodobnie traktować jako strażniczkę swojego więzienia, ale, ale musi pani być twarda. Boję się nawet, że nienawiść, którą czuję w tej chwili do mnie, przeniesie czasowo na panią.
Tak? Pan sądzi?
To bardzo prawdopodobne.
No cóż, pensja, którą mi pan zaproponował, jest bardziej niż wysoka za tę cenę. Zniosę tę drobną przykrość.
Jest pani osobą praktyczną.
Proszę pana, jestem samotna, nie mam rodziny. Przyjdzie moment, kiedy nie będę już mogła wykonywać zawodu prywatnej pielęgniarki i wtedy kto się mną zajmie? Muszę zabezpieczyć się na starość.
Bardzo słusznie. Moja żona, panno Lampkin, jest dla mnie wszystkim. Chciałbym, żeby miała jak, jak najtroskliwszą opiekę.
O, o to może pan być spokojny.
Więc umowa stoi.
Oczywiście, panie Dicken. Mój Boże, jakie to chudziutkie, jakie bledziutkie. I pewno bierze pani za dużo proszków nasennych, bo oczki takie nieprzytomne.
Kim pani jest?
Jestem twoją pielęgniarką, kochaneczko. Birdella Lampkin. Nazywaj mnie po prostu Bird.
Pielęgniarką? Proszę mi pomóc. Błagam panią, nie potrzebuję pielęgniarki. Potrzebuję tylko policji. Zostałam porwana. Musi mi pani pomóc.
Po to tu jestem, curuchno. Zacznijmy od poprawienia tego Jaśka, dobrze?
Nie, błagam panią. Gdzie, gdzie ja w ogóle jestem?
W swoim własnym ślicznym domku, w swoim wygodnym puchowym łóżeczku. Czy to nie urocze?
Nie, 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 nie. To nie jest mój dom. Ja nigdy tu nie byłam. Gdzie jest Rod i Jennifer?
Wszystko, wszystko w porządku, gołąbeczku. Rody i Jennifer są zdrowi i w najlepszym porządku.
Jak pani może tak mówić? Boże, pani jest pewno jedną.
No, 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 spokojnie. Proszę leżeć spokojnie. Im szybciej wyzdrowiejesz, ptaszyno, tym szybciej opuścisz ten pokój i będziesz mogła zobaczyć swojego mężusia.
Mój mąż, mój mąż nie żyje.
Jak można mówić takie brzydkie rzeczy?
Przysięgam, oni porwali mnie i bez przerwy dawali proszki. Od dłuższego czasu jestem oszołomiona i zatruta. Ja nawet nie wiem, jak oni wyglądają. To wszystko jest jak koszmar, koszmar. Błagam, proszę mi pomóc.
Dobrze, ale na razie uspokój się, kochanie. No, no, bo będę cię musiała przytrzymać za rączki.
Słucham.
To ja. Można na chwilkę?
Bardzo proszę. Niech pani siada, panno Lampkin.
O, dziękuję. Nasze biedactwo usnęło. Naprawdę nie wiem, co by to szkodziło, gdyby pan wpadał do niej od czasu do czasu.
Złożyłem uroczystą obietnicę lekarzowi i, i muszę jej dotrzymać.
Nie rozumiem, ale, ale tak nie może trwać wiecznie.
Nic nie trwa wiecznie, panno Lampkin.
Kim jest ta młoda osoba, która urzęduje w kuchni?
A to Ruth Van Ness, nasza pokojówka i kucharka.
A ten osiłek, który nazywa się, zdaje się, Jenkins?
A to nasz ogrodnik.
Tak? <laughs> Nie robi na mnie wrażenia, aby zbytnio zajmował się ogrodem. Większą część czasu spędza w domu. Przez chwilę nawet miałam wrażenie, będzie się pan śmiał, że mnie szpieguje.
No, <laughs> a to już pani fantazja.
Oczywiście. Wie pan, przyznam się do jednej wady, jestem dosyć łakoma, a w lodówce mają państwo tyle pyszności.
Hmm.
<laughs> Przeszłam się tam dwa razy, żeby coś tam uszczknąć i zawsze wyrastał na mojej drodze. Yy, chyba nie ma pan nic przeciwko temu, żebym czasem wzięła sobie coś z lodówki.
Hmm, skądże? Proszę traktować ten dom jak swój.
Ciekawa rzecz, pana żona upiera się, że jej mąż nie żyje.
To prawda. Jej pierwszy mąż. Jej świadomość wróciła jakby do okresu życia, zanim jeszcze poznaliśmy się, widzi pani? W jej zachowaniu jest pewna logika, niezależnie od obłędu. Mam zresztą pewną własną teorię na ten temat.
Ciekawa jestem jaką.
Pierwszy mąż, Jane, był bardzo bogaty. Może ona odczuwa coś w rodzaju wyrzutów sumienia, że dzieli teraz jego bogactwo ze mną i, i stąd to uczucie niechęci.
Sugerował to pan lekarzowi?
Tak, ale nie przyznał mi racji.
Chciałam pana o coś zapytać.
Słucham.
Czy do skontaktowania się ze mną skłoniło pana tylko moje ogłoszenie w gazecie?
Nie rozumiem.
<laughs> Widzi pan, większość pacjentów znajdowałam przez rekomendację prywatną. Nie ma lepszego polecenia niż za pośrednictwem zadowolonej rodziny.
A dla mnie najlepszą rekomendacją jest czyjś wygląd i zaufanie, jakie wzbudza.
O, dziękuję panu, panie Dicken. A kto to jest Roddy i Jennifer? Wydawało mi się, że państwo nie mają dzieci.
No, niestety nie mamy. Roddy i Jennifer to jej dzieci z pierwszego małżeństwa. Mieszkają teraz w Meksyku.
Tak daleko? Nie odwiedzali matki od czasu jej choroby?
Nie. Przykro mi o tym mówić, ale stosunki z nimi są dość chłodne. Może pani się domyśla dlaczego.
Nie pochwalają powtórnego małżeństwa matki.
Właśnie. Nie darzą mnie sympatią.
Hmm, czemu? Powinni być wdzięczni, że ich matka ma tak wspaniałego towarzysza i opiekuna.
To nie o to chodzi. To kwestie pieniężne.
Rozumiem. Widziałam wiele podobnych sytuacji, pracując w różnych domach. Życie rodzinne kryje w sobie nieraz drastyczne i przykre tajemnice.
No właśnie. Przykro mi z tego powodu. Naprawdę szczerze lubię tych młodych i chciałbym być dla nich jak najlepszym ojcem.
Pan jest naprawdę niezwykłym człowiekiem. Wiesz, curuchno, czasami mówisz tak przekonywająco, że zaczynam wierzyć w to wszystko.
Błagam, błagam, niech mi pani uwierzy do końca, Birter. Ja nie jestem obłąkana. To wszystko spisek. Zostałam porwana z mojego domu, związana, zakneblowana, oszołomiona narkotykami. Tak, to brzmi fantastycznie, wiem, ale... Ale ja mogę tego dowieść. Proszę zadzwonić do Jennifer.
Do twojej córki, ptaszyno?
Tak, tak, jest w Seattle. Tu ma pani jej numer telefonu? Ona powie, że jej ojciec, a mój mąż nie żyje. Kimkolwiek jest ten człowiek, który mnie porwał, to nie jest mój mąż.
Zadzwonić?
Tak. Niech pani zrobi dla mnie chociaż to.
No, myślę, że nie byłoby w tym nic złego.
Właśnie. Proszę sprawdzić. A tylko, tylko ostrożnie, żeby, żeby nie usłyszeli.
Tak?
Można?
Proszę. Zawsze jest pani tu mile widziana.
No otóż... Przyznam się panu, że, że to, co pańska żona mówi, jest bardzo sugestywne. Tak dalece, że niemal jej uwierzyłam. Proszę, tu jest kartka. Dała mi ten numer, żebym zadzwoniła do Seattle.
Więc czemu pani tego nie zrobiła?
No pomyślałam, że to nie byłoby lojalne wobec pana.
<laughs> Ależ to nie ma, nie ma znaczenia. Jennifer, jak pani powiedziałem, mieszka w Meksyku. Nigdy nie była w Seattle. To jakiś wymyślony numer, ale oczywiście najlepiej to sprawdzić samej, proszę. To jest telefon.
Ależ nie, ja przecież mam do pana pełne zaufanie.
Będzie się pani jednak lepiej czuła, sprawdziwszy to sama. No bardzo proszę, niech pani zadzwoni.
No.
Halo? Tu Seattle?
Poproszę numer sześćset dziewięćdziesiąt jeden dwieście pięćdziesiąt trzy.
Chwileczkę. Oj, w naszym mieście nie ma takiego numeru, proszę pani.
Powiedziała mi dziecinko, że nie ma takiego numeru. Słyszałam. Na własne uszy.
Ależ jest! Jest to numer mojego domu. Przekazując go, musiała się pani pomylić, albo ktoś panią oszukał.
Spokój, uspokój się maleńka i odpocznij. Nie nabijaj sobie tej ślicznej główki głupstwami, bo inaczej nigdy nie opuścisz tego pokoju.
I tak go nie opuszczę. Żywa. Myśli pani, że o tym nie wiem?
Cicho, bardzo nie lubię, kiedy moi pacjenci mówią o śmierci. Być może, że jestem przesądna. Pani McMurphy też stale paplała o śmierci. Wcale się to dobrze nie skończyło.
Jaka pani McMurphy?
Hmm, nic ważnego. To była moja ostatnia pacjentka. Nie mam dobrych przeczuć, panie Dicken. Jej obsesja stale się nasila. Chyba popełnił pan błąd, sprowadzając ją do domu.
Człowiek zawsze wierzy w cuda.
Samo życie jest cudem.
Tak, ale krótkim.
Czy mogę o coś spytać?
Hmm?
Jeżeli nie będzie żadnej poprawy, czy będzie ją pan trzymał w domu w nieskończoność?
Droga panno Lampkin, wolałbym ją raczej widzieć umarłą, niż zamkniętą w domu dla obłąkanych. Mówię poważnie. Tego rodzaju życie jest gorsze niż śmierć.
Życie jest największą wartością, nawet tego rodzaju.
Zgadzam się, ale tylko teoretycznie. Aha. Mam do pani pretensje.
Hmm.
Wynająłem panią po to, aby pani pilnowała mojej żony. W dzień i w nocy. Wczoraj, kiedy poszła pani myszkować w lodówce, Jane o mało nie wymknęła się z pokoju.
No przecież muszę mieć chwilę wytchnienia.
Owszem, ale proszę wtedy zamykać drzwi na klucz. Gdyby nie Jenkins, mogłoby się to źle skończyć.
A cóż stałoby się złego, gdyby nawet wyszła do ogrodu?
Proszę nie rezonować, panno Lampkin!
Sama pani zauważyła, że płacę wystarczająco dużo, aby zrekompensować pani drobne niedogodności. Czyżby pani chciała stracić tę pensję? W całości?
Powinnam była zawsze chodzić do kuchni po ciemku. Przynajmniej ten szpicel by mnie nie zobaczył. Zdaje się, że dziś są w lodówce te cudowne brzoskwinie osmażane w cukrze.
To jak będzie?
Czym, Jacques?
O,
Jak to z czym?
No.
czyżby to mój pryncypał? I ten niby ogrodnik Janquist?
Mnie już się to nie podoba. Mnie się już za dużo.
O czym tak rozmawiają w nocy w gabinecie?
Plan jest planem, ty durniu. Zrobimy to tak, jak powiedziałem.
A im dłużej czekamy, tym więcej jest szans, że tamci nas odnajdą.
Nikt nas nie znajdzie. Gra idzie o pół miliona, rozumiesz? Nie należy dać się ponosić nerwom, durniu.
Nie podoba mi się ta pielęgniarka, wtykająca we wszystko nos.
Ty się o nią nie martw. Jest chciwa jak, jak arabski kupiec. I za nic nie chce stracić dobrej posady. A poza tym ją trochę postraszyłem.
A jeśli się dowie, kim jesteśmy?
W momencie, kiedy się dowie, to my już będziemy w połowie drogi do Rio de Janeiro.
Gdzie jest Ruth?
Ruth? Tam, gdzie trzeba.
A,
Przygotowuję ostatni etap planu.
a więc to trio.
Ona ma dużo mocniejsze nerwy niż ja.
Dobrze wiedzieć, gołąbeczki. Dobrze wiedzieć.
Więc nie pomoże mi pani Birdello.
Pomogę ci, dziecinko, wierz mi. Już niedługo bardzo skutecznie ci pomogę.
Słyszę samochód. Ktoś wyjeżdża?
A to ten ogrodnik, Janquist. Ma ze sobą teczkę. Dobrze, leż teraz spokojnie, curuchno. Niestety muszę cię zamknąć na klucz, ale niedługo wrócę. Czekaj na mnie.
Kto tam?
To ja, Birdella.
Coś się stało?
Nic. Przyszłam na małą pogawędkę.
Nie teraz, pan Lampkin. Jestem zajęty.
A jeżeli pan jest zajęty, to będę się streszczać. Otóż ta pani na górze wcale nie jest obłąkana, a poza tym nie jest pańską żoną.
O, a teraz pewnie pani powie, że za chwilę będzie tu policja, tak?
Niekoniecznie.
Mm.
Cóż, rozmawialiście wczoraj troszkę za głośno w gabinecie z tym ogrodnikiem. A to czy zjawi się policja, czy nie, to zależy od pana.
Zawsze podejrzewałem, że jest pani kuta na cztery nogi, panno Lampkin, a teraz widzę, że... że jest pani także dużą ryzykantką.
Napisałam zeznanie i ukryłam je w bezpiecznym miejscu. Dołączyłam też pański rysopis, jak również pańskich wspólników, Ruth i Żankista oraz wasze odciski palców. Gdyby mi się coś stało, policja będzie je miała.
Florencja Nightingale zmienia się w Birdellę szantażystkę.
Mm, nie używajmy brzydkich słów, kochasiu. Ta pani na górze nie zna waszych twarzy, widziała tylko moją. Taki był pański plan, prawda? Tylko że wynagrodzenie strażniczki porwanej ofiary będzie dużo większe niż wynagrodzenie pielęgniarki.
No cóż, przyjmę pani warunki.
Ponadto pomogę panu pozbyć się naszej drogiej Jane.
O, ale nie, nie, nie chcę maczać rąk we krwi. O, oczywiście, pozostawienie jej przy życiu może być ryzykowne, ale...
Nie będzie krwi na niczyich rękach, kochasiu. Ja to robię inaczej.
Tak pani mówi, jakby już pani to robiła.
Wiele razy.
Kłamie pani?
Zabawna rzecz. Kiedy mnie pan angażował, sądziłam, że słyszał pan od jakiegoś zadowolonego krewnego o mojej metodzie działania.
Nie rozumiem. Niech pani to wyjaśni.
Teraz już mogę. Przecież jedziemy na jednym koniu, prawda? Czasami krewni, którzy mają w domu nieuleczalnie chorego, wynajmują pielęgniarkę, żeby dawała herbatkę i opiekę. A inni wynajmują mnie, żebym dawała pocałunki i chloroform.
Och. Ha, niesłychane. Birdella płatna morderczyni. Prawdziwa powieść kryminalna.
Nie mówi się o tym powszechnie, ale byłby pan zaskoczony, ile wypadków śmierci z miłosierdzia zdarza się co roku w tym kraju.
Śmierci z miłosierdzia?
To taki umowny termin. Wie pan przecież, co mam na myśli. Ktoś to musi robić, prawda? Lekarze tego unikają, zbyt dużo ryzykują. O, ja tego nie uważam za zbrodnię. Czasem wyświadczamy tym nieszczęśliwcom największą przysługę, wyzwalając ich od cierpień.
I, innymi słowy, jest pani... Jest pani potworem miłosierdzia.
Nie lubię takich określeń. Zdecydowałam się na to już wiele lat temu. Jeden z moich pracodawców, uroczy starszy dżentelmen, błagał mnie, aby skrócić agonię jego straszliwie cierpiącej żony. Uczyniłam to. I jakoś to się rozniosło. Nie uwierzyłby pan, ile miałam później zgłoszeń.
Wie pani co? Zaczynam pani wierzyć.
<laughs> Bo to jest prawda.
Więc zabiłaby pani Jane?
Czemu nie?
No, w tym wypadku pani definicja śmierci z miłosierdzia nie bardzo by pasowała.
Miłosierdzie świadczy się czasem nie ofierze, ale jej krewnym, bo czasem to oni najwięcej muszą wycierpieć.
Z powodu chciwości i żądzy pieniędzy.
Motywy mnie nie obchodzą, tylko metoda.
Zawsze używa pani chloroformu?
On świetnie działa, kochasiu, możesz mi wierzyć.
A nie boi się pani zbiegów okoliczności, skojarzeń? Dużo pani wykonała tych miłosiernych morderstw w naszej okolicy?
Konkretnie w tym mieście ani jednego, ale w okolicy tak.
W których stronach?
Na północ.
Ofiara była mężczyzną czy kobietą?
To jest niezdrowa ciekawość, kochasiu.
<laughs> Inwestuję w tę sprawę pół miliona dolarów, więc chcę być poinformowany i wiedzieć, z kim naprawdę mam do czynienia. Kochasiu.
<laughs> To była kobieta. Satysfakcjonuje to pana?
A kto panią wynajął? No, żeby ją wykończyć.
Kochający mężulek, młodszy od niej o prawie dwadzieścia lat.
A jego... No, też pani załatwiła?
Po co? Robię tylko to, za co mi płacą. Tak jak ty mi zapłacisz, kochasiu. Teraz przejdźmy wreszcie do rzeczy. Kiedy ma być podjęty okup?
Dziś wieczorem w Scranton.
Nie tutaj?
Mój plan jest, jest bardzo dobrze opracowany. Wyjeżdżamy stąd natychmiast, jak tylko wróci Junkies.
Wasza trójka to dobre ptaszki. Chcieliście się ulotnić i po prostu zostawić mnie z nią tutaj. Nie dostałabym nawet umówionej zapłaty.
Proszę więc no, brać się do rzeczy. Ruszamy stąd za dwadzieścia minut.
Kochasiu, wystarczy mi tylko pięć. Śpisz? Śpisz, gołąbeczko? To dobrze. To bardzo dobrze. W ten sposób o niczym nie będziesz wiedzieć. Zaśniesz po prostu jeszcze mocniej.
Tak!
Co? Co takiego? Żanki, Srut?
Właśnie.
A co wy tu wszyscy robicie?
Obserwujemy pani modus operandi, panno Lampkin. Czas na odkrycie kart. Jestem porucznik Redigen z Wydziału Zabójstw. A kobieta, którą chciała pani zamordować, to Janet Harmon.
Tak. Junkies i Ruth to moje dzieci, Rody i Jennifer.
A ja jestem siostrą ostatniej pani pacjentki, Edny McMurphy.
Przepraszam cię, mamo, byłem ciągle przekonany, że twoje podejrzenia, że ciocia Edna została zamordowana, to zwykła fantazja.
A jednak to prawda.
Widzisz, Roddy? Dziękuję wam, kochani, że zgodziliście się razem ze mną odegrać tę komedię. To był jedyny sposób, żeby wykryć prawdę.
Pojęcia nie miałam, że ta stara miała siostrę.
Bo zerwała ze mną, kiedy powiedziałam jej, co myślę o jej małżeństwie z tym młodym łajdakiem.
No i co, panno Lampkin? Nie wydaje się pani, że udało nam się dziś zmniejszyć o jakiś procent statystykę śmierci z miłosierdzia?
W słuchowisku Donalda Olsona w przekładzie Ewy Szumańskiej i adaptacji Haliny Krzyżanowskiej wystąpili Anna Seniuk, Krystyna Królówna i Kazimierz Kaczor. Reżyserował Marek Kulesza.